Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Wiem Wszystko Motoryzacyjnie. Tym razem chciałem powiedzieć co nieco o jeździe na oponach letnich przez cały rok. Ogólnie opony letnie radzą sobie dobrze, wiadomo, przynajmniej przez połowę, jak nie trzy czwarte powiedzmy okresu w roku. Aczkolwiek z mojego doświadczenia, jeżeli powiedzmy spadnie śnieg, to te opony niestety bardzo często możemy utkwić w jakiejś zaspie śniegowej. Hamowania praktycznie nie ma na śniegu przy oponach letnich. No po prostu jedziemy jak na sznurku. To znaczy auto z A B S-em powiedzmy jeszcze sobie poradzi, ale musimy bardzo wolno jechać. Można takich kierowców zaobserwować w zimę, jak jadą to zazwyczaj na oponach zimowych. Ja, ja bym jazdy w zimę powiedzmy nie polecał, szczególnie jeżeli no nie możemy tego określić, powiedzmy, czy śnieg spadnie w daną zimę, czy nie. Lepiej powiedzmy założyć opony całoroczne i mieć, że tak powiem, z głowy. Bieżnik typowo opony letniej jest, nie jest przystosowany do jazdy po śniegu tak naprawdę, bo ma rowki odprowadzające, powiedzmy ta opona jest bardzo gładka i na śniegu się ślizga, na lodzie to już w ogóle nie ma o czym mówić. Teoretycznie można się ratować powiedzmy zmniejszeniem ciśnienia w oponach. Ja takie coś kombinowałem. No jeździć się da, powiedzmy. To też zależy, jak jest rozkład ciężaru powiedzmy w samochodzie, rozkład masy na osie powiedzmy. Jeżeli mamy lekkie dosyć auto, ja pamiętam powiedzmy czy to Seicento, czy nawet Trabantem sprzed kilkunastu lat, jak się jeździło powiedzmy, można było jeździć spokojnie, ale to były auta lekkie. One tak szybko powiedzmy i ruszały bez problemu, i skręcały i, i hamowały w miarę, ale to ze względu na masę. Obecnie samochody są dwa razy cięższe praktycznie, także ja bym nie polecał jazdy na oponach letnich powiedzmy w zimę czy przez cały rok. Chyba że gdzieś jeździmy tylko po mieście, powiedzmy, że wiemy, że jeżeli spadnie nam śnieg, no to nie będziemy wyjeżdżać tym, tym samochodem, tylko pojedziemy autobusem albo taksówką. Także lepszym, lepszym powiedzmy wyborem jest, jeżeli chcemy oszczędzić, powiedzmy założenie opon, opon całorocznych. One się spisują i latem, i zimą średnio, ale spisują się dosyć dobrze, nie, nie stworzymy powiedzmy zagrożenia, dosyć dobrze się spisują i przy ruszaniu, i przy hamowaniu, także ja bym raczej proponował założenie właśnie opon całorocznych niż jazda powiedzmy na letnich w zimę czy podczas trudnych warunków. Także to by było na tyle odnośnie tego tematu. Dziękuję, zasubskrybuj kanał, dziękuję, pozdrawiam.